Za nami 47. Plebiscyt na sportowca oraz sportowe talenty Działdowa 2023 roku. Wręczono również podziękowania dla zasłużonych działaczy sportowych oraz po raz pierwszy dla inicjatywy sportowej.
47. Plebiscyt najlepszego sportowca miasta Działdowa, 33. bal. Przepiękna gala. Nasi sportowcy zdobyli dużo medali na szczeblu Mistrzostw Polski, makroregionu, województwa. Wygrał, no nie mógł ktoś inny wygrać. Wygrał Jakub Dyjas, dwukrotny mistrz Polski, srebrny medalista Ligi Europy. A więc, proszę Państwa, to było jednoznaczne. Dyjas pierwszy, Martyna druga, nasz wychowanek w tenisie stołowym, Patryk trzeci, na czwartym miejscu cesarzowa sportu, piłka nożna, Kacper Jackowski i na czwartym miejscu lekkoatleta Adam Stachewicz. Jeżeli chodzi o talenty, wygrała medalistka Mistrzostw Polski w wieloskokach, skoku w dal Marysia Cytlau. Na drugim miejscu wielki talent tenisa stołowego Fabian Szczepański, trzecia Lena Szymańska, czwarte miejsce Tomek Duchna i na piątym miejscu Michał Walasek.
33. Bal Sportowca, 47. Plebiscyt. No, piękna tradycja naszego miasta, honorowania najlepszych sportowców, najlepszych talentów. Bardzo się cieszę, że to jest kontynuowane i myślę, że będzie kontynuowane w kolejnych latach, bo myślę, że warto podkreślać sukcesy naszych sportowców, które są wypracowane ciężką pracą. W tym roku pojawiła się też nowa kategoria na wniosek mieszkańców, którzy kontaktowali się ze mną. Jest to najlepsza inicjatywa sportowa. Powiem szczerze, że wybór był trudny, ponieważ tych inicjatyw oddolnych mamy coraz więcej i one są bardzo doceniane przez mieszkańców, którzy w tych inicjatywach biorą udział. Ostatecznie postanowiliśmy, że na 47. plebiscycie najlepszego sportowca ta inicjatywa, która zostanie wyróżniona, to jest Parkrun Działdowo, który będzie obchodził w tym roku już 7. urodziny.
Przepiękna gala, naprawdę przepiękna gala. Bardzo szybko, sprawnie to poszło, ludzie są bardzo zadowoleni. No, czas odejść, wszystko się zaczyna i wszystko się kończy. Nasza noblistka powiedziała, wszystko przemija, mądry człowiek wie o tym od samego początku i niczego nie żałuje. Ja też niczego nie żałuję, oddałem życie i zdrowie dla Miejskiego Ośrodka Sportu. No i jest to finał mojego finału, a więc na pewno będę brał udział w balu sportowca, ale już nie jako organizator, tylko jako gość zaproszony. Jeszcze raz jestem bardzo szczęśliwy, zadowolony, wszystko się udało, wszystko sprawnie i no, naprawdę piękna gala. Dziękuję bardzo za uwagę.
Gratulujemy wszystkim laureatom, trenerom, klubom sportowym oraz dumnym rodzicom.